No dobra, hej, cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, tu Sony Acebir, a dzisiaj sobie zagramy Need for Speed Payback. No i dobra, znajdujemy się w salonie nie kosmetycznym, tylko ucieczek. Więc by było fajnie coś kupić lepszego, bo to, co my mamy, to już nie wyrabia za bardzo nam auto, więc ciekawe, co jest takiego fajnego. 500, 620, tak. Moc silnika to ma. Maksymalna prędkość 300. 307, tak. To bym musiał właśnie kupić, kurna, bo to nam brakuje. Tak, chcę wyjechać i od razu sobie pojedziemy z tym do garażu. Dobra, garaż mamy bardziej tutaj. Dobra. Więc zobaczymy co jak, nie? Tuning, tuning. Czekaj, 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 czekaj. Mogę już maskę sobie testuningować przy okazji? A dajmy sobie to. A dajmy. Na razie nie, czekaj. Tak za bardzo nie chcę. Kurde, biała ładna jest. Czekaj, mógłbym żółtą jeszcze stuningować? Kurde, żółta ładniejsza się wydaje. No bo taka niebieska. Dobra, chyba zostanę faktycznie przy tym. Nie no, zajebiście to wygląda. Zapis zmiany. A trzeba to zapisać, tak? Dobra. Daj mi tam z tyłu.
Czy to jest... Na pewno to nie jest oryginalne do tego. Dobra, ten mniejszy damy, bo po co ma być? Dobra. Tu coś mamy fajnego. Na razie faktycznie chciałem zobaczyć sobie to, jak to się będzie prezentować. Nie podoba mi się. Kurde, bardziej to by się bardziej mi się podoba. Czekaj, to było... To było... Dobra, nie, to było... Dobra, sobie to. Światło oczywiście nie mogę jeszcze. No chyba już nic nie mogę, nie? No. Dobra. Kurwa, ładna. Czekaj, aż wam pokażę to zaraz.
Nie no, dla mnie zajebista. Dobra, misja jest tutaj. Pewnie nie, tam nie dojadę, ale dobra. Sprawdźmy to i tyle, nie? Kurwa, ładna nawet ta BMK. BMW. Ładnie lata. Ciekawe, jak długo będzie latać. Czekaj, ta kamera by musiała być ta, dobra. Mam nadzieję, że nam ten wyścig się uda tym razem. Niż poprzednio, nie? Nie no, ładnie to lato.
Kiedyś po jakiejś nieudanej robocie ukrywałam się ze 3 dni w którejś z tych chatek.
<laughs> To nieźle. Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Dobra, pomiń, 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 bo to już słyszeliśmy.
Hej, nie wściekaj się, ale familia mnie zmusiła. Uciekam stąd, muszę na razie zniknąć.
Co? Hej!
Czekaj, czekaj.
Dobra, czekaj, czekaj, zamknij mordę.
Jadę. A, żołnierzu. Nie tylko pośredniczka jest wkurzona.
To mój obowiązek jako żołnierza podziemia. Do zobaczenia po drugiej stronie. I pozdrów ode mnie Maka.
Centrala tu 1 Adam 6. Ścigamy ten skradziony pojazd. Cel kieruje się na wschód przez jezioro New Haven. Do wszystkich jednostek. 1 Adam 6 prowadzi pościg na sygnale. Proszę wszystkie wolne jednostki o zgłaszanie się.
Na sygnale jadę se.
Co nowego?
Depczą mi po piętach gliny i zbiry familii. Żołnierz znalazł coś ważnego, nazwał to kluczem.
Uwaga, policja drogowa ustawia blokady.
Dzięki, chłopaki. To mi się sprzedało naprawdę.
Przyjęłam. Właśnie go ściągnęliśmy. Adam 6, nasz wóz jest Potrzebny nowy lider.
Odkurwcie się.
Potrzebna nowa główna jednostka. Zgłoś się.
Żegnam. Żegnam, żegnam.
Jak idzie?
Jadę i mam połowę świata na ogonie.
Powodzenia.
Gdzie bym musiał przez środek, tak?
Adam 6, kończymy pościg. Nasza jednostka jest
Ho, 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 toś nie trafił.
unieruchomiona. Przyjęłam.
Jak poleciał zajebiście.
Jestem poszukiwana żywa lub martwa, czy co?
No.
Kurde, to musiało boleć.
Ustawiono przed wami kolczatki. Nie nadziejcie się na kolce.
Kolczatki, tak.
1 Adam 6 padł nam silnik. Proszę o pomoc drogową. Okej, przyjęłam.
Kurwa. I tak się wjebałem przez tych debili. No to chwilowe tylko chyba jest.
Jezu, ludziska!
Czy nie?
Żołnierzu, co było tak ważnego, że musiałeś się poświęcić? I w co ja się do cholery wpakowałam?
Dawaj, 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 dawaj. Jak przejdziemy przez most, to już jest git.
Potańczmy sobie, chłopcy!
Główna jednostka nie może kontynuować. Potrzebny dowódca.
Dobra, tędy.
Ktoś zgłasza?
Spaduwa!
Centrala, wypadamy z pościgu. Nasz wóz za mocno oderwał.
O, zajebiście.
Przyjęłam.
Tym razem mi nic nie przeszkodziło tam. <laughs> Słup zajebał. No debil. O kurwa. Się podnieciłem nimi, że sam zajebałem w słup. <laughs> Zdarza się. A tamten i tak jest debil.
To wszystko, co potrafisz?
Dawaj, dawaj, nie chce mi się już kurwa tej misji powtarzać już kolejny raz. Nie wiem, już 10. chyba.
Centrala, tu Adam 6. Zgubiliśmy pościg.
Kurwa, ale dobry czas jest zajebisty. Naprawdę dobry czas. O. Zgubili mnie już pajace zajebiście.
Do wszystkich jednostek straciliśmy cel z oczu. Ostatnio zmierzał na wschód przez pustynię Liberty. Do wszystkich.
Pośredniczko, zgubiłam ogon. Jadę do ciebie.
Dobrze.
A, pośredniczko.
Powiedziałam dobrze.
Dobrze. Dobrze. Dobrze. <laughs> Spoko. Spoko, spoko, loko.
Mamy to! Aż bym musiał sobie dać mikrofon inaczej, dobra, bardziej tak by to musiało być.
Tu są dane.
I tyle.
Muszę wiedzieć, co jest grane.
Zobaczmy więc, przed czym Charlie musiał uciec.
No właśnie.
To masz prawo wiedzieć. Kolekcjoner to tylko marionetka.
Aha.
Jego familia to pionki. Wszystko, co musicie wiedzieć, jest tutaj, w aktach Arkwrighta. Koniec wiadomości.
Aha. <laughs> Czyli gówno wiemy z zaproszeniem. O kurwa, fajne auto nawet. McLaren. No to co to jest? Nie znam tego auta. R8, dziwne to Audi. To bo mamy tu jakiegoś... Kurwa, mamy nie wiadomo ile. Fajnie by było zrobić. Tego przyścignąć. Lidera. I zobaczymy co jak. Gdzie on się kurwa szleja? Aha, po tych jeździ, tak? Po tych zadupiach. No dobra. Jadę do ciebie, liderku. Gdzieś tutaj powinien być, nie? Nie chcę drift, ale już walić to.
O tak!
O, jestem skurczybyk. Dobra.
Mam nadzieję, że się postarasz.
No właśnie. Spróbujemy. No to zasiona. Dobra, już zaczyna się odliczać. Zajebiście się odlicza.
17, 20, 40 już mamy.
Ta, wszystko pod kontrolą.
Dawaj, dawaj. Chociaż jakieś wyzwania są z nimi. 85, 90
Tak się to właśnie robi, Jess.
i git.
Tu Holtzman. Nie wiem, za kogo się masz, ale kompania ryzykantów wie, jak sobie radzić z problemami.
Aha, to ona też ma osobne, tak?
Dalej, ścigaj się z moimi ludźmi. Zobaczmy, co się stanie.
A bo ona też ma osobno tą rangę. Aha, takie buty. Ciekawe. Dobra, spróbujmy w sumie. W sumie i tak nie wiadomo, ile tam tego jest, ale no. Gdzie ten skurczybyk? Ten skurczybyk jest mniej więcej tą stronę. No dobra. Spróbujmy. Żeton? Żeton. Kurwa, popieprzyłem. Czekaj. A tu kurwa zjazdu nie ma. Do chuja pana. To jak tam wjechać? Serio tędy by to było? A od góry tak by trzeba było, no dobra. Teraz tylko skurczybyka złapać.
I tyle w temacie. Tam to powycinać. Niepotrzebne.
Ej, ludzie, wymyśliłem nowy sport motorowy.
Mówisz?
No, trochę jak wyścig drag.
Kurwa.
Tylko po 1/4 mili jest skok. Ten, kto skoczy najdalej, wygrywa.
O.
Jak ty to nazwałeś?
Dobrze, że pytasz. Gotowi?
O Boże.
Dragolo.
Dragolo? Walić to. Tylko gdzie on poleciał? Kurwa, ty chuju, ty tak zapierdalasz, a ja cię gonię jak pojebany. Kurwa, za chwilę cię pierdolę, żeby cię gonić, naprawdę. Na chwilę cię mam w dupie. Za chwilę to odpuszczę, nie? W chujam. Kurwa, że nie szło na skróty jebnąć. Próba driftu. Dobra, spróbujmy tego drifta tu. Jedenastka. To zdałem? Coś tam chyba zdało. Słabo, ale zdało. <laughs> Gdzie ten skurczybyk daleko?
Kurwa. To daleko on jeszcze? Panie typie, hamuj żeś kurwa pan. O, jest tu Kaś.
Powinnam się rozejrzeć. Może w okolicy dałoby się znaleźć coś przydatnego.
Uuu. Wrak przy okazji. Tylko trzeba by było kurwa skoczyć stąd, tak? Koleś poczeka. Kurwa, oczywiście nie idzie się tam dostać. Inaczej trzeba, ja pierdolę. No skurwy synu jebany. Pierdolę. Lokalizacja zapisana, pierdolić gnoja. To się pierdolił. W tańcu na live pierdolę i chuj. Jak będzie mi się chciało. Gdzie on kurwa pojechał? Tędy, dobra. Gościu, kurwa, wybacz. Wybacz moje grzechy. Bo widziałem wrak, mi się zachciało. Gościu. Już cię chyba widzę. Kurwa. Wiedziałem, że jechałeś tam spokojnie. Siemanko. Dobra, i on znów.
Hej, mam twój numer.
A nie, inna to jest.
Zacznijmy.
Dobra, dawaj, dawaj. Trochę mocniejsza, ale dobra. Wąchaj spalinizny. Jebana nitro ma. Kurwa.
Kobieto, czekaj. Te, hamuj, hamuj, hamuj.
Już cię mam w zasięgu wzroku.
No kurwo jebana. No bo ma auto szybkie, no. Wzięła pożyczkę, kurwa, od tego, od bociana, no to co się dziwicie. No dobra, przejmujemy to. Przejmujemy. 22, ona ma 50 prawie. Skubaniutka.
Jestem pierwsza. Nie zmarnuję tego.
Oby. 40. Słyszę małpę. Nie, wypierdalaj, wypierdalaj. Te kurwa, te auta jednak są wyzwaniem, nie? Kurwa, oczywiście już ja pierdolę. Pojadę sobie Mustangiem. Więc cześć, cześć.